Cywilizacja to wrażliwy twór, splot okoliczności. W każdej chwili najmniejszy trzepot skrzydeł motyla może go zakłócić. Haran, całe miasto wymazane z mapy. Ci, których tam pozostawiono, nie mieli szans. Najbardziej błyskotliwi ludzie świata wspólnie wynaleźli szczepionkę na wirusa z Haran. Ludzkość nareszcie wygrała z zarazą. Jednak ludzie zawsze chcą więcej.
Nieźle. Gdzie jest kantyna?
W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami chemii.
Ach, muszę tam pójść.
Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
Możesz mi pomóc? Wygląda na to, że dobrze znasz miasto.
Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani rusz. Tutaj!
Hej, sprawny jesteś!
Było się w wojsku.
Oddziały specjalne?
Przez siedem lat. Nawet to lubiłem, ale mi przeszło. Za niesubordynację dostałem wilczy bilet i wyzerowanie konta. No i jeździłem taksą.
Ała! To się nazywa upadek.
I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto.
A ten to kto?
Wpuść nas, to się dowiesz.
Płytki oddech, szerokie źrenice, cały spocony. Przylazłeś się tu przemienić? Nie muszę patrzeć na biomarker.
Taki jesteś mądry, to może coś z tym zrobisz. Nie mam biomarkera.
Kiedyś pomagaliśmy ludziom, Kilian.
Pielgrzym.